I system nerwowy mężczyzn uwarunkował się do tego, żeby właśnie ogarniać ten świat materialny. Oni zarąbiście przewodzą w świecie materialnym. Naprawdę są świetnie zorientowani w tym. I ten system, ten sam, działa w chwilach konfliktu z partnerkami. Jest po problemie, czyli emocje przeszły, jest okej, co tu więcej roztrząsać, tak? Ale u kobiety jest trochę inaczej, bo my regulujemy się wewnętrznie wewnątrz relacji. My jesteśmy uzwojone do relacji. Dla nas najistotniejsze jest, żeby wszystkie brzuszki były pełne i zadowolone, no bo wtedy można się rozwijać, wtedy można coś tworzyć, wtedy można wprowadzać innowacje. Jeżeli jakakolwiek potrzeba jest niezaspokojona, system się przełącza na przetrwanie. A w przetrwaniu nie ma miejsca na rozwój. W przetrwaniu jest podstawowa reakcja kobieca na stres, czyli zmrożenie lub pokłon. Podstawowa reakcja męska na stres, walcz, uciekaj. Kobiety się zmrożą, czyli przyjmują wtedy kompletnie pasywną postawę i, i w ten sposób jakby starają się po prostu przejść przez to, co jest, co się dzieje dookoła nich. One są po prostu noszone sytuacjami wtedy lub wchodzą w tak zwany pokłon, czyli przybieram zachowania takie, jak moje otoczenie wykazuje. Jeśli jestem w konflikcie z mężczyzną i widzę, że jestem napięta, no to ja nie będę go dodatkowo rozdrażniać, no bo mój system nerwowy też widzi, że on jest większy i on mógłby mi zrobić krzywdę, gdyby chciał. Tę matematykę to nasz mózg robi bardzo szybko. Więc ja postaram się być delikatna, ja się spytam, jak on się ma, jak on się czuje, czy on ma przestrzeń na rozmowę ewentualnie. Szczerze, rzeczywiście takiego dojrzałego emocjonalnie mężczyznę taka postawa trochę wkurza, ale wtedy w niej, jej systemie nerwowym nakręca się dokładnie to, czego ona się boi. On jest zły. Jak on jest zły, może zrobić krzywdę. Pokłon jeszcze bardziej. Oczywiście od kobiet wymaga się na tym etapie rozwoju, mówię bardzo świadomie, wymaga się tego, żeby naprawdę łączyły się z tym, co sprawia, że one czują się bezpiecznie, żeby umiały to komunikować, nadać ten komunikat i żeby partner tego wysłuchał. Bo jeżeli czujemy się bezpiecznie, no to rzeczywiście jest przestrzeń na rozluźnienie, odprężenie, otwarcie i na to, co jest fajne w życiu, czyli zabawa, śmiech i radość. I to jest niemożliwe bez poczucia bezpieczeństwa. Śmiech i radość bez poczucia bezpieczeństwa to jest ryzykanctwo. Okay? To, to nie ma nic wspólnego z takim dobrym, bezpiecznym miejscem, gdzie można się rozluźnić. I w kobiecie, kiedy dochodzi do konfliktu z jej partnerem, no to kiedy oni sobie to przegadają, emocje zejdą, no to w niej pojawia się naturalnie ruch. I jak to teraz naprawić, żeby nie doszło do tego, co doprowadziło do tej sytuacji?
No bo ja czułam się tak i tak i mi to zrobiło to i to, no to sobie przegadajmy to, jak to ustalić, co tu zmienić. Czasami dla mężczyzn, to, to nie jest nic złego znowu, ale dla, czasami dla mężczyzn wywołuje to taką reakcję, Jezu, czego ona jeszcze ode mnie chce? <laughs> Przecież już jest po problemie. Jakby, czy ja jej nie wystarczam w takim układzie? Bywa, że to się nakręca i mnie i mojego męża bardzo często takie chwile nakręcały. Ale świadomość tego, że dosłownie nasze mózgi są uzwojone inaczej i ja wiem, że dla niego konflikt już minął, to to jest przestrzeń dla mnie, żeby uszanować i uhonorować moją biologiczną potrzebę regulacji i naprawy. Czyli to już jest po mojej stronie, że wychodzę z inicjatywą do niego, że ja potrzebuję więcej ukojenia, żeby to, co doprowadziło do sytuacji takich napięć, mogło po prostu przelecieć całkowicie, żebym ja poczuła się już naprawdę bezpiecznie, rozluźniona, otwarta. I nie, mój drogi, to nie jest twoja odpowiedzialność, żebym ja czuła się bezpiecznie, ale to jest twoja obecność, która to wspiera. Więc w miarę, gdy ja potrzebuję się uregulować i chciałabym zrobić taką praktykę tantryczną, albo taką praktykę uwalniania emocji, albo takie ćwiczenie, czy będziesz ze mną i czy będziesz dla mnie na ten moment w tej przestrzeni, w tych piętnastu minutach, minutach czy godzinie i będziesz mi służył swoją po prostu nieuwikłaną obecnością, bo ja niczego więcej nie potrzebuję, tylko twoją nieuwikłaną obecność. W miarę jak ze mnie to po prostu przeleci, a potem mnie przytulisz, a mój system nerwowy znajdzie moment i bardzo wyraźny zapis, jeśli jest dotyk, to znaczy, że naprawdę jest bezpiecznie. I wiecie co? I nam to bardzo pomaga. I parom, które zdają sobie sprawę z tego, właśnie z tych różnic podstawowych, to też bardzo pomaga. Nie wszystkie pary są gotowe na to, żeby wdradza-, wdrażać takie rozwiązania. To jest okej. Jedyne, co jest intencją tego wideo, to jest zaproszenie do tego. Zaproszenie do świadomości tego, jak bardzo jesteśmy różni. Zaproszenie faktycznie do takiego rozpoznawania swoich potrzeb, swoich podstawowych reakcji, reagowania tego z punktu miłości, że przecież wszystko, o co my się tu kłócimy, to jest miłość, jakaś jej forma. I zaproszenie do tego, że tak, kobiecy system nerwowy potrzebuje trochę więcej do doregulowania się i przepuszczenia przez siebie rzeczy niż męski. I ten męski aspekt i ten, i ten partner obok, to, to może być dokładnie to, co jest potrzebne, ale nie żeby naprawiać, ratować, doradzać, intelektualizować i gadać, tylko żeby on po prostu był, bo ona sobie świetnie poradzi, jeśli jest świadoma swoich potrzeb, umie je nazwać, gdy to się jej daje, to ona to przyjmuje. Ok? Bardzo istotne, bo jeżeli ona mówi, Ty masz być taki i taki, żebym ja mogła się rozluźnić. To to nie jest w tym momencie dojrzała prośba, tylko takie no, księżniczkowanie, tak? Jakby bądź dla mnie taki, bo wtedy ja tam będę mogła się czuć spokoj w ogóle. Trzeba patrzeć na to, skąd płyną takie prośby. Świadoma siebie kobieta i taka naprawdę bardzo spójna ze sobą, kochająca siebie, no to ona będzie taką samą miłości, miłością darzyć swojego partnera. I vice versa. Świadomy siebie mężczyzna, gdy zauważy jakąś destabilizację w kobiecie, to on nawet sam wyjdzie do tego, że powie, dostrzegam coś w tobie, mogę ci służyć pomocą i wsparciem w miarę jak ty sobie pomagasz. Ale ja tego nie dźwignę za ciebie. Nie? I na tym polega dojrzałość.